Cześć, nazywam się Marta Gierlińska-Tomala, jestem coachem, trenerką, autorką książki Awake i kart coachingowych o tym samym tytule. Jesteśmy u Asi i Michała, są parą muzyków. Asia jest czynnie koncertującą wokalistką, Michał jest nauczycielem gry na handpanie. Razem prowadzą szkołę gry na handpanie Bramari Handpan School, tworzą zespół Braska oraz współorganizują w najbliższym czasie festiwal Pantu. Witajcie.
Cześć.
Dzień dobry.
Powiedzcie proszę więcej na temat handpana jako instrumentu. Skąd się wziął ten instrument, jaka jest jego historia?
Obecnie krąży taka opinia, że handpan to jest jeden z najmłodszych instrumentów świata i powstał bardzo niedawno, bo w dwutysięcznym roku i w Szwajcarii. Często jest może kojarzony z takim światem bardziej wschodu. Jak ktoś słyszy ten dźwięk, to gdzieś tam kieruje swoją uwagę i mówi, że chyba to gdzieś ze wschodu przyleciało, się okazuje, że, że raczej to są zachodnie strony. Oczywiście jakby historia jest trochę dalsza, bo jakby matką handpana jest karaibski steelpan, więc to zupełnie jeszcze inne strony, ale z założenia to jest bardzo młody instrument, który niedawno do nas przyleciał.
Masz tutaj bęben językowy, który może pokaż.
Tutaj mamy tak zwane wycinane języczki i z, z, no, angielska nazwa to jest tone drum, czyli od języków, które są jakby wycinane, co różni jakby handpana, tak jak widać od takich pól, które są wgłębione i wybijane ręcznie, więc to są te główne takie różnice strukturalne.
Jesteś w stanie dźwięki pokazać i jednego, i drugiego instrumentu?
I jasne. Czyli bardzo przestrzenny, długi, długi dźwięk, który się wydobywa. Czasami można grać na pałeczkach, czasami można grać jakby palcami.
A handpan.
Czyli zupełnie inny dźwięk tak naprawdę, pomimo tego, że to są podobne instrumenty, to brzmieniowo jest tak, że handpan ma dużo więcej do zaoferowania, jeśli chodzi o takie subtelności dźwiękowe, które są naprawdę ciągle do odkrycia, bo na tak młody instrument ilość jakby ludzi, która gra w tak rozmaity sposób na handpanie, pokazuje, że jest jeszcze tyle do odkrycia z tego instrumentu, pomimo tego, że można grać proste sekwencje i mieć z tego od razu gdzieś tam frajdę, czy tak jak mówisz, stworzyć sobie swoją własną medytację na prostym graniu. Okazuje się, że muzycy, którzy przenoszą jakby swoje umiejętności z innych instrumentów, czy to perkusyjnych, czy, czy pianina na przykład, są nagle w stanie stworzyć zupełnie inne nowe wszechświaty na tym instrumencie, więc to jest w nim piękne, że jest bardzo dużo do odkrycia. Te subtelności, które z niego wychodzą, to jest naprawdę coś wspaniałego.
Powiedzcie więcej na temat wyrażania emocji poprzez grę, poprzez muzykę, poprzez tego rodzaju sztukę.
Myślę, że obserwujemy to nie tylko na polu działań szkoły, ale także u siebie. Wyrażanie się emocjonalnie poprzez muzykę przejawia się chociażby w naszej twórczości i na pewno jest takim wentylem bezpieczeństwa dla nas.
A czy wasi uczniowie zgłaszają właśnie to, że korzystają z instrumentu, jakim jest handpan, właśnie do tego, w tym celu i w tym celu na przykład przychodzą na zajęcia do was do szkoły?
Myślę, że jest taka część handpana, która przyciąga ludzi z tego takiego mocno zapędzonego świata, żeby troszeczkę tam zwolnić i jest to instrument, który stosunkowo szybko daje taki zwrot z tej inwestycji czasowej, który się wkłada i można dosyć szybko na nim zagrać, można sobie go po prostu położyć na kolanach i, i pograć jakieś proste sekwencje, które dają dużo satysfakcji, jednak zwalniają tą, ten nasz pośpiech, więc myślę, że to jest takie, to jest taki główny punkt, który najbardziej przyciąga obecnie handpana do ludzi.
Wydaje mi się, że sam ten bliski kontakt z tym instrumentem, to, że jest to instrument w pełni akustyczny, naprawdę robi robotę.
No właśnie, bo to jest niesamowite. Byłam u was na koncercie i, i faktycznie jest tak, ja to przynajmniej tak odbieram, że wystarczy handpan, wystarczy wokal, już, nic więcej. A powiedzcie proszę właśnie na temat handpana i możliwości stricte, jakby chciał ktoś uwalniać stres.
Metod uwalniania stresu jest, jest bardzo dużo. Wydaje mi się, że, że handpan zdecydowanie nas po prostu tonizuje i jakby dosyć szybkie przeniesienie uwagi na ten dźwięk, który się z niego wydobywa, w jakiś sposób czaruje nas tak, że się staje takie tu i teraz i, i po prostu stres gdzieś odchodzi na bok, więc jakby ta, ta, ta ilość tych rzeczy, które przechodzą przez naszą głowę i ten świat, który pędzi tak mocno, powoduje, że właśnie ten stres ciągle rośnie. Pojawiają się też takie narzędzia jak handpan, gdzie można po prostu usiąść sobie, pograć kilka prostych dźwięków i nagle totalnie odciąć się od, od otoczenia i wejść sobie gdzieś głębiej w siebie. To samoistnie działa, więc to jest ta, to jest ta magia tego.
Nie trzeba być wirtuozem, żeby sobie to dać.
Ja też mam takie doświadczenie. Pierwsza lekcja, jak dałeś mi dla ciebie zupełnie proste rzeczy do <laughs> zrobienia, to każda, nawet najmniejsza myśl, nawet najdrobniejsza, powodowała, że ja już po prostu nie byłam w stanie tego zagrać. I, i już ta pierwsza lekcja pokazała mi, że to jest niesamowicie wręcz cudowny instrument pod względem medytacji. Opowiedzcie proszę więcej na temat festiwalu, który współorganizujecie.
Festiwal odbędzie się pod koniec czerwca, startujemy dwudziestego siódmego i przez cztery dni będziemy się bawić przy muzyce i odpoczywać, także będziemy się uczyć. Muzyka, zaraz potem warsztaty, bardzo cenne warsztaty handpanowe z mistrzami z zagranicy i z Polski o wszystkich poziomach trudności.
Zajęcia jogi na dobry początek dnia. Dla ciała mnóstwo różnych delikatesów, czyli sauna, czyli balia, masaże. Z tego wszystkiego będą korzystać nasi uczestnicy. Będzie także fantastyczna wegetariańska strefa gastro. No i coś dla najmłodszych, także zapraszamy z rodzinami. Kreatywna strefa dla dzieci. Miejsce festiwalu to województwo łódzkie, sto kilometrów od Warszawy, dwieście kilometrów od Katowic, gdzie jesteśmy, sto kilometrów od Łodzi, w Stefanowie,
Czyli środek Polski. Każdy ma mniej więcej taką samą odległość, żeby dojechać. Ale co jest ważne, to jest miejsce, które jest bardzo fajnie połączone z naturą, bo jesteśmy jakby wśród jeziorek, rzek i pięknego lasu, więc jakby jesteśmy totalnie poza cywilizacją. Pomimo tego, że to jest dosyć blisko od dużych miast, to jesteśmy totalnie na uboczu, co też jest piękne.
pod lasem, przy jeziorach.
Także zapraszamy wszystkich na festiwal Pantu. Dziękujemy Wam za uwagę i dziękuję Wam za rozmowę.
Dziękujemy.